Cześć, witajcie.
Hej!
Hejo. <laughs>
Kolejny dzień przed nami. Było super na tym kempingu jednak, fajnie. Dzieci od rana już szaleją na wielkich trampolinach. Zaraz zobaczycie, co tam się wyprawia od rana. A zaraz do 12 musimy się stąd wymeldować, zrobimy serwis i śmigamy na mega podobno super plażę, na którą można wjechać i tam dziś jest śniadanie.
Tak. Tak, można wjechać kamperem na piasek, na plażę. Tam zjemy śniadanie. Idę nagrać dzieci. Pokażę wam fajny plac zabaw, na którym sami wczoraj skakaliśmy. Naprawdę fajnie. No to jest nasz kolejny, czyli drugi dzień w Danii. Znajdujemy się na wyspie Rome. Romo?
Romo, Rome, lecimy dalej.
Romo, Rome. <laughs> Cześć, ale fajna pogoda dzisiaj. Jak wam się podoba ta atrakcja? Fajnie? Zobaczcie, to wszystko w cenie mamy tutaj. W cenie tego kempingu. Ale super! Tor przeszkód tam macie w tych dmuchańcach. Czad! A zobaczcie, tam jest jeszcze fajna trampolina, na której wczoraj skakaliśmy z dziećmi. No fajnie, fajnie to wygląda wszystko. Zobaczcie, jakie to duże. A my musimy wyjeżdżać, niestety, w dalszą drogę. Poznawać Danię. <laughs> No dzieci nie dały mi spokoju. Musiałem przyjść trochę poskakać. <laughs> Ale fajnie. <laughs> No zaraz będzie wywrotka. Tak sobie tutaj nocowaliśmy. Jeżeli nie widzieliście wczorajszego odcinka, to koniecznie zobaczcie. Fajny kemping z basenami, basen odkryty, basen kryty. No mówię, place zabaw, sauny. Super. Korzystając jeszcze z tego, że nocowaliśmy na kempingu, robimy serwis, czyli napełniamy wodę na full 120 litrów, czyścimy toaletę i spuszczamy wodę szarą. I co, wyjeżdżając też podajemy ten kod, który otrzymaliśmy w recepcji po opłaceniu kempingu.
Kod wpisany, wrota się otwierają, wyjeżdżamy.
Jest!
Fajnie było, ale ahoj, kolejna przygoda!
Jedziemy na plażę Lakolk.
I uwaga, wjeżdżamy na plażę, ale jestem podjarana.
Tak, jesteśmy w miejscowości Lakolk. Zobaczcie, tutaj też kemping przy samej plaży, ale kamperów.
Ale kamperów full! Ale czadzior.
To jest kemping przy kempingu, a miejscówek na dziko w Danii jest pełno. Słuchajcie, pełno co kawałek i na każdej macie toaletę, wodę czystą, no szok. Na miejscówkach na dziko mówię. Ale fajnie.
Patrzcie, ile...
Słuchajcie, wjeżdżamy na plażę kamperem!
Ale szok. O, dzieci, na plażę wjeżdżamy!
Yeah! Jemy śniadanie na plaży dzisiaj.
Leżaczki wykładamy.
Ale czad. Zobaczcie.
Patrz, jaki garbus.
Ty, ale czad, nagraj tego garbusa, ale piękny.
Jedzie po lewej stronie. No.
Ale ty to...
Kosmos.
Kosmos tu jest, ale pięknie. <laughs> Faza.
Nie, no pierwszy raz w życiu będziemy jeść śniadanie kamperem na plaży.
Ojej, nie zakopiemy się? Chyba nie, bo tu widzę tak...
No nie wiem, lepiej się nie zatrzymuj tutaj.
Nie, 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 no.
Jedź na to twarde, lepiej.
No.
<laughs> Koparka jedzie, wyrówna.
Czekaj, zakaz kampingowania.
Tak, bo nie wolno spać.
A, nie wolno spać. Po 21 nie wolno tu stać. Do 7 rano. Ale czadzior, zobaczcie, jedziemy kamperem po plaży!
Czadzior na Maksiora. <laughs>
<laughs> Ale faza!
Szok. Proszę, nie będziemy się kąpać. Wyskakuj, Wiki, jesteś na plaży. Bliżej cię przywieźć nie mogliśmy.
Mama, będę.
Zobaczcie, proszę. Ale wieje na maksa, ale ciepłe.
Super, naprawdę mega, no, fajna atrakcja. Mega.
Mega przeżycie.
Dla mnie.
Pewnie.
Spójrzcie, jakie fajne śniadanie. Takie śniadanie to śniadanie marzeń. Zobaczcie, Dori już je, Marcello je, Wika je, a tata jeszcze głodny, też już jem. Żartuję. No super, na dworze, na plaży. Słuchajcie, kamperem na plaży śniadanie. Baja.
Słuchajcie, kochani, nie ma lipy. Jarek pracuje, proszę bardzo.
Pracować trzeba.
<laughs>
Słuchajcie, zgrywam dla was film.
Ale w jakich warunkach?
<laughs>
<laughs> Na plaży, słońce praży. Zobaczcie, jak blisko stoimy. Mega czadzior.
Spójrzcie, jakie tutaj są fajne muszelki.
Dori nazbierała tyle muszelek. Doriska.
Spójrzcie, jakie wielkie. Kurczę, takie fajne, duże muszle. Bo generalnie nie powiedzieliśmy wam najważniejszej rzeczy, że tutaj znajduje się Morze Północne. To nie jest Bałtyk. Jesteśmy nad Morzem Północnym. I jeszcze co jest fajne, charakterystyczne, tutaj pływają fioletowe meduzy, pełno meduz. Fioletowe, nie takie bezbarwne jak u nas w Bałtyku, tylko fioletowe. Dorota zdecydowała się na kąpiel. Idziemy jej kibicować. Woda jest bardzo ciepła, bardzo, tylko na dworze jest zimno i bardzo wieje wiatr mocno.
Nie przepuszczę okazji, żeby się nie wykąpać. Może północny.
No jasne, idziemy.
Oto te meduzy słynne. Zobaczcie. O! Jak Dori, ciepła woda?
Tu jest duża meduza, zarąbiaszcza.
<laughs> Chyba też się wykąpię.
Cieplutka, tylko mega wieje.
No zobaczcie, jakie fajne meduzy, jaki kolor mają fajny. <clears throat> Pełno jest tych meduz tutaj. Ciepła woda, nie?
Ciepła, no, tylko się strasznie wieje właśnie.
Cieplutka, ja tak do kolan wszedłem, to strasznie wieje.
No Jarek w kurtce, ja w stroju kąpielowym. <laughs>
Ja zobaczcie, na brzegu to tak. Kaptur, kurtka, bo na brzegu strasznie wieje. Ale w wodzie, no zobaczcie, w wodzie ciepluszka woda. <laughs> Jeszcze relaks na leżaku. Słuchajcie, tutaj to wygląda jak na pustyni. Tak szeroka ta plaża jest. Powiem wam jeszcze jedną rzecz. Paliwo kosztuje tyle samo co w Niemczech, także nie trzeba tankować do pełna w Niemczech. Około 7 zł, no 7,20 chyba tutaj paliwo kosztuje. 12 koron, dokładnie, 12 koron. Diesel. Spójrzcie, jakie atrakcje. Traktor tutaj jeździ po plaży z ludźmi, po wyspie Romo. <laughs> Znajdujemy się już w miejscowości Ribe. Podobno to jest najstarsze miasto tutaj w Danii. Idziemy zwiedzać. Zobaczcie, jak fajnie. Parking, na którym możecie nocować. Też na Park for Night go znaleźliśmy. A obok spójrzcie, jaki plac zabaw. Tutaj ktoś nam powiedział i to prawda jest, Dania to raj dla dzieci. Pełno parków rozrywki. No tam jakieś zamki. No pięknie. Także słuchajcie, idziemy zwiedzać. Zobaczymy, co tu można zobaczyć. No już jesteśmy w tym mieście. Bardzo ładne też stare takie uliczki. Zobaczcie.
O, spójrzcie. Ludzi sporo. No takie restauracje tutaj klimatyczne. Ładne miasto, podoba nam się tutaj.
Pięknie tutaj jest, no.
Pięknie, no. Ładnie, nie? Zobaczcie.
Gdzie to jest strasznie drogo.
O, deszcz zaczyna kropić.
No.
Bardzo ładne miasto. Polecamy. Ribe. Zobaczcie, jakie pięknie zachowane budowle.
Strój Ani.
Jutro jedziemy już do Legolandu, także dzisiaj, jak tutaj zwiedzimy sobie to miasto Ribe, pojedziemy gdzieś jak najbliżej Legolandu na jakiś parking, Park for Night, bo jednak nie chcemy jechać na camping, z tego względu, że od samego rana, myślę, że do godziny 19 będziemy w tym Legolandzie, także staniemy gdzieś na parkingu.
Zrobimy ładnie pokoiki inaczej. To sobie ładnie poukładać.
Ale tu jest klimat, nie? Jak ze średniowiecza.
Tu jest pięknie, nie?
Restauranty. O, zobacz tu, Dorota. Kurde, pięknie to jest. Co, Marcelek, co znalazłeś? No, ryba to jest. 190 koron, to jest jakieś 100 parę zeta. Pięknie, nie? A tam jest... Tutaj mamy ratusz. Bardzo ładne miasto. Dużo zabytków i naprawdę można się poczuć, jakby się cofnęło w czasie.
Pięknie tu jest, naprawdę. I wszystko takie stare na budynkach było z 1820 roku, jak pięknie zachowane to wszystko.
Hans Apollin. Tak, tak. Ja myślę, że nawet jeszcze starsze te budynki są. Skolegade. No i te uliczki się ciągną, ciągną, tutaj nie ma końca. A tutaj, zobaczcie, krótki odpoczynek. <laughs> Nogi bolą. Jednak
Żadne nie bolą, ona się pieści u mamuni.
żeby te miasta zwiedzić, to trochę trzeba zrobić kilometrów w nogach.
Mamuni się pieści.
Ale nie, sama przyjemność tutaj spacerować.
Malwinka, Malwinko, wuju.
No, dzieci widziały ten plac zabaw olbrzymi i cały czas chcą tam pójść, także my to też rozumiemy i pójdziemy z dziećmi jeszcze na placyk. Znaleźć gdzieś.
Tutaj z tego, co wyczytałem, to jest jakiś pierwszy dom, ruiny z 855 roku. Przepraszam, to nie jest najstarszy dom, tylko to jest najstarszy cmentarz, który znaleziono 5 metrów pod ziemią. Archeolodzy wykopali to w 855 roku właśnie powstał. Takie małe, darmowe muzeum. Zobaczcie, takie interaktywne.
To w środku były mózgi.
No.
Widzicie? Wykopywali.
Dosyć spore to miasto jest. Także już nie wiemy, gdzie iść, bo tych ulic jest bardzo dużo, ale chyba wracamy już. Zobaczcie, jakie fajne stare skrzynki. Carlsberg, Tuborg. Wszystko w starym stylu. Bardzo ładne miasteczko. A tutaj po prawej stronie znajduje się hotel. Fajny hotel w takim miejscu. Zobaczcie, hotel Dagmar. O. Idziemy na wymarzony plac zabaw, tak? Teraz?
Idziecie szaleć?
Tak?
Macie siłę jeszcze?
Idziemy na ten plac zabaw, bo przecież nie dadzą spokoju.
No na to to zawsze mają siłę.
No. A przed nami znajome logo Lidl w mieście Ribe. Idziemy zobaczyć, sprawdzić dla Was cennik 2023. <laughs> Słuchajcie, chleb, my na przykład taki kupiliśmy w Niemczech chyba 5 czy 6 bochenków, to tutaj jakieś 6 zł, także aż takiej tragedii nie ma. Piwo. Marcel wypatrzył promocję. Co ty tam widziałeś, Marcel?
Nutella w promocji za 60 koron to jakoś 40 zł.
No to drogo, jaka to promocja?
Nutella.
Za Nutellę?
Przecenie.
Słuchajcie, wszystkie sklepy tutaj mają czynne również w niedzielę, nawet do 22 Lidl. Tak jak u nas kiedyś było. Czekaj, Dori, jeszcze wezmę papier toaletowy, dobra?
Zobaczcie, co to jest. Jaki papier toaletowy. Zgrzewka Tuborga. Piwko. <laughs> Zobaczcie, standardowy plac zabaw w Danii przy parkingu. No szok. Nie wiadomo, gdzie tutaj pójść najpierw.
Start, Bambi.
Z nimi. O. Bardzo czysto. Żadnego nawet papierka nie ma nigdzie. <clears throat> No, takie parkury macie tutaj trudne. O. Wika najlepsza? Ta fajna była? Zjeżdżalnia? Tamta? Tamta, no a jeszcze idziemy na trzecią. Zobacz, tam taka duża jest. Wika, o dawaj, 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 dawaj. Ale ona jest szybka. Marcel?
Ale to jaka zakręcona.
<laughs> O, fajnie? Fajnie, Wika? <laughs>
I co, wyjeżdżamy z Ribe, z super placu i gdzie teraz kierunek, Jarek?
No co, nie wiemy dokładnie, gdzieś w pobliżu Billund. W Billund znajduje się Legoland. Jutro chcemy od samego otwarcia być już tam, od 10 otwierają, także chcemy znaleźć miejscówkę jak najbliżej Legolandu. Powiem tak, najlepiej na dziko, bo nie opłaca nam się iść teraz meldować, jutro wymeldowywać, no.
Cały serwis mamy zrobiony, jesteśmy gotowi na dzikusa, jak to najbardziej lubimy.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie. Tak jest.
Lecim.
No. Słuchajcie, dojechaliśmy do miejscówki przed Billund, przed Legolandem, taki jest Park for Night na dziko. Spójrzcie, oni tutaj mają dla turystów nawet takie wiaty z matą wyłożoną, żeby sobie mogli spać.
Oj, jak to jest dla żuli jakieś.
Nie no.
Nie, tutaj mogą sobie turyści spać.
Tu ognisko, zobaczcie, grilla może sobie.
Czytałem komentarze, zobaczcie.
Ktoś tu chyba spał, patrzcie, kwiatki sobie nazbierał.
Zobaczcie. Jest miejsce na grill, na ognisko. O, ktoś tu nawet kwiatki zostawił. Jakieś siatki ktoś tu zostawił do pieczenia.
Ale czemu?
Czy widzieliście kiedyś takie łopaty? Zobaczcie, połączone razem. Zobaczcie, jak tu kopali.
Ale oni tutaj...
Wszyscy naraz. <laughs> To chyba tak symbolicznie coś wkopywali. Nie wiem, o co tu chodzi, bo tutaj dalej wjechać się nie da. Są kamienie. Tutaj też jest ławka, miejsce na ognisko. My tutaj stoimy.
Ty normalnie.
Toalety tu są? O, tu są toalety, można wejść sobie. Zobaczcie, no szok. Oczywiście wszystko jest pod nadzorem kamer. Ale o co tu chodzi? Ja cię kręcę. Video, video. Nie, tu zamknięte jest. Tam było otwarte. Kurczę, tu kolejne wiaty, zobaczcie. Grill. Szok. Zobaczcie, kolejny grill.
No powiem wam, że w Polsce chyba bym tu nie chciał spać. Patrzcie, woda. Kran z wodą, no szok. Nie wierzę, że to działa. No, działa, kurczę. Kran z wodą, Dorota. Kolejne wiaty, spójrzcie. Do spania, szałasy takie. Ale super. Kurde, taką ekipą tu przyjechać. Rozpalić ognisko. Ale fajnie. No ja jestem w szoku. Kolejne wiaty, zobaczcie. Tam były dwie, tutaj dwie kolejne. I tam jeszcze z boku trzecia jest. W ogóle to jest tyle zieleni w koło, że szok. O, tam taki punkt widokowy jest daleko. Słuchajcie, ja jestem w szoku. Myślałem, że te drzwi są pozamykane. Zobaczcie. To w środku lasu, naprawdę. Toalety zrobione, zobaczcie. Tu jakieś szafy, możecie sobie wziąć jakiś śpiwór, kołdrę. No nie, no po prostu nie wierzę. O, tu jest pokazane, jak tutaj grillują ludzie. Kurczak prosiaka pieką. Nie no, jestem w szoku, zobaczcie. Dorota, cieplutko tutaj fajnie. Otwórz. Tędy weszliśmy, zamknij drzwi, Dorcia, zobacz. Jest napisane, zobaczcie. Toalety. Otwarte. Kamery wszędzie. No nie wiem, byśmy tu zostali, ale ktoś napisał, że są dwa miejsca dla kamperów tutaj. Chyba że tu stoimy.
To może te po prostu zobaczymy jeszcze.
Chyba że te. No właśnie. Chyba że pojedziemy dalej jeszcze zobaczyć, albo już do tego miasta, może w tym Billund znajdziemy coś przy samym Legolandzie, żeby już jutro nie jeździć. Ale naprawdę warte uwagi miejsce. No czegoś takiego nie widziałem. A na dachu rośnie trawa. I to naprawdę, uwierzcie mi, to jest w środku pól, lasów. Tutaj żaden samochód chyba przez pół godziny, jak tu jesteśmy, nie przejechał jeszcze. Spójrzcie, tam w tym lesie znajduje się ten kemping, że tak powiem, <laughs> dziki, to obozowisko. Spójrzcie, wkoło pola, tu nic nie jeździ, tu jest główna droga, po której też nic nie jeździ. Podjadę kawałek.
I tak chyba jechaliśmy z 15 kilometrów po takim czymś.
Tak, i pokażę wam, to jest jakiś szyld. Handicap. Pa, af od palsenim. Nie wiem, co to znaczy, no ale spójrzcie. Nic tu się nie dzieje. Jedziemy kolejny zobaczyć. Słuchajcie, mamy w końcu miejscówę. Chcieliśmy jechać na kemping. Tam przy samym Legolandzie jest kemping. Piękny kemping.
Byliśmy w recepcji, staliśmy pół godziny w kolejce. Nie ma żadnego miejsca wolnego. Szok. Nie ma, nie znamy cen nawet, nie ma żadnego miejsca wolnego. W pobliżu nie ma kempingu, jest 4 km oddalony, najbliżej chyba drugi kemping. To troszeczkę daleko jest iść tak na pieszo. I znaleźliśmy miejscówę, zobaczcie. Kilometr od Legolandu i 500, nie, 300 metrów, tak, 350 metrów od Lego House.
350 metrów od Lego House.
Także słuchajcie, spotkaliśmy tu Polaków z Poznania i pani powiedziała, że stoją tu drugą noc. Nie ma problemu, nikt się nie czepia. Tu jakieś hotele Lego. Słuchajcie, wjechaliśmy na parking Lalalandii, bo tutaj obok Legolandu jest Lalalandia, taki park wodny. Bramki, oczywiście szlabany tam sczytywały rejestrację. Czekaj, nakieruję na siebie. Dramat, dramat, tam nie mogliśmy wykręcić, wyrobić tysiące aut, jedno za drugim, korki, no tłumy, tłumy ludzi, także no tutaj to najlepiej sobie wcześniej ogarnąć jakiś postój. Ja wam oczywiście wrzucę w opisie filmu tą miejscówkę współrzędne. Super miejscówa, zobaczcie, ile wolnych miejsc i naprawdę to jest 10 minut do Legolandu pieszo, także super, super. Jeżeli tutaj nas nikt nie pogoni, to jestem happy. Dobrze, że mamy pustą toaletę, pełny zbiornik wody czystej i szarej nie mamy nic.
Mamy miejscówkę, mamy gdzie spać, blisko Legolandu, tak więc...
Pokazałem już, pokazałem.
Gdzie?
<laughs> Słuchajcie, żegnamy się z wami na dzisiaj, bo jesteśmy potwornie zmęczeni.
Oj tam, oj tam.
Od rana jeździmy.
Zbieramy siły na jutro.
Tak.
Bambiki zaraz, kimonko, a od rana szaleństwo, pa!
No. <laughs> Pa, do jutra! Jeśli podobał wam się film, subskrybujcie i dajcie łapkę w górę.